Witam Państwa serdecznie, nazywam się Renata Polak. Dzisiaj o tym, jak zrzucić tłuszcz z brzucha. Myślę, że to jest pytanie, które może nas nurtować w różnych okresach naszego życia. I w tym filmie zbadamy metody oparte na naukowych dowodach. Rozważymy naturalne rozwiązania tego problemu. Powiemy o ryzyku związanym z nadmiarem tłuszczu na brzuchu. Omówię również psychiczne i emocjonalne koszty tego uparcie utrzymującego się tłuszczu oraz przedstawię praktyczne kroki do tego, żeby osiągnąć lepsze i zdrowsze życie. Zanim przejdziemy do tego, jak zrzucić ten tłuszcz z brzucha, porozmawiamy o tym, czym tłuszcz brzuszny właściwie jest. Istnieją dwa rodzaje tłuszczu. Tłuszcz podskórny, który znajduje się tuż pod skórą, oraz tłuszcz trzewny, który otacza nasze narządy wewnętrzne. To tłuszcz trzewny jest tym niebezpiecznym tłuszczem i on stanowi największe zagrożenie. Badania pokazują, że zbyt duża ilość tłuszczu na brzuchu zwiększa ryzyko poważnych chorób, takich jak cukrzyca typu drugiego, choroby serca, problemy z wątrobą, a nawet niektóre rodzaje nowotworów. Ale to nie wszystko, bo nadmiar tłuszczu na brzuchu może również wpływać na Twoje zdrowie psychiczne. Czy myśleliście o tym tłuszczu w tym aspekcie? Więc to nie jest tylko kwestia wyglądu. Odkrycie, jak stracić tłuszcz z brzucha, to dbanie o cały organizm. Nie na darmo mówi się, że należy mierzyć swój obwód w talii. Zgodnie z zaleceniami człowiek powinien kontrolować swój wskaźnik WHTR. Już wyjaśniam, co to jest. Wskaźnik WHTR to jest wskaźnik Waist to Height Ratio. To wskaźnik, którym mierzymy obwód talii, a następnie dzielimy go przez wzrost, czyli to jest stosunek obwodu talii do wzrostu. Jest to wskaźnik oceniający stan odżywienia zaraz obok BMI czy WHR. Okazuje się, że pomiar ten jest dużo dokładniejszy, ponieważ bierze pod uwagę okolice brzucha. A liczony obwód w talii, czyli miejsce, w którym mamy tego tłuszczu najwięcej, gromadzi się najwięcej tej tkanki tłuszczowej, jest następnie dzielony przez wzrost. I teraz, jeśli zrobimy to proste zadanie i otrzymamy wskaźnik na poziomie 49 lub wyższy, to w takim wypadku występuje u nas wyższe ryzyko zachorowań na choroby układu krążenia, cukrzycę i inne choroby, o których już wcześniej mówiłam, na które narażone są też bardziej osoby typu budowy jabłka, aniżeli gruszki.
Dlatego tak ważne jest, aby dbać o to, żeby ten tłuszcz na brzuchu się nie gromadził. Przejdźmy teraz do ryzyka związanego z tłuszczem brzusznym. Przeanalizujemy teraz ryzyko związane z tłuszczem brzusznym. Po pierwsze, jest to główne ryzyko chorób serca. Badania pokazują, że tłuszcz trzewny uwalnia cytokiny, czyli substancje chemiczne, które mogą powodować stany zapalne i wpływać na zdrowie serca. Dalej, tłuszcz brzuszny wpływa również na nasz metabolizm i może prowadzić do insulinoodporności, zwiększając tym samym ryzyko cukrzycy typu drugiego. A to jeszcze nie wszystko. Badania łączą tłuszcz na brzuchu z wyższym ryzykiem depresji i lęku. Kiedy mówimy o tym, jak zrzucić i stracić ten tłuszcz z brzucha, mówimy o drodze do szczęśliwego tak naprawdę i zdrowego życia. Przejdźmy teraz do przyczyn tłuszczu brzusznego. Co powoduje, że ten tłuszcz się nam gromadzi na tym brzuchu? Ogromną rolę odgrywają czynniki związane z odżywianiem i stylem życia. Zła dieta, brak ruchu, stres i niewystarczająca ilość snu to główne przyczyny odkładania się tłuszczu na brzuchu. Hormony również grają tutaj rolę, bo na przykład taki hormon kortyzol, którego poziom wzrasta podczas stresu, również sprzyja gromadzeniu i odkładaniu się tego tłuszczu na brzuchu. Przejdźmy teraz do tego, jak zrzucić tłuszcz z brzucha za pomocą naturalnych i skutecznych metod. Ponieważ pewno się z Państwo ze mną zgodzicie, że nie robiąc nic, nie będziemy mieć też nic. Tutaj mały przerywnik. Dziękuję wszystkim bardzo za subskrypcję mojego kanału. Wasze subskrypcje są dla mnie bardzo ważne, bo oznacza to dla mnie, że chcecie, żebym dalej nagrywała. Spójrzmy na naturalne metody na utratę tłuszczu na brzuchu. Przejdźmy więc do praktyki. Oto kilka sprawdzonych sposobów na naturalne pozbycie się tłuszczu na brzuchu. Pierwsza rzecz. Poprawmy dietę. Pierwszym krokiem do tego, żeby stracić tłuszcz brzucha, jest zmiana sposobu odżywiania. Skupmy się na pełnowartościowych produktach. Wzbogaćmy dietę owocami, warzywami. Jedzmy chude białko, pełne ziarna i zdrowe tłuszcze. Jedzenie tych rzeczy wcale nie musi być trudne i przykre. Proponuję, żebyście zaczęli Państwo od małych zmian. Najpierw możecie zmienić po prostu biały chleb, prowadzić zmianę taką, że zamiast białego chleba będziecie kupować chleb pełnoziarnisty. I już macie zmianę, która w konsekwencji będzie pomagać Wam zrzucać ten tłuszcz i będzie pomagać w ogóle czuć się lepiej, poprawi się Wasz metabolizm. Jeśli jest to trudne, jeśli nie możecie jeść ciemnego pieczywa, to można zwiększyć ilość warzyw w diecie. Na przykład zamiast przekąski słodkiej możecie jeść, chrupać marchewkę.
Jeśli również to jest trudne, zmieńcie lub ograniczcie tłuszcze. Zróbcie jedną małą zmianę, a tłuszcz na brzuchu sam będzie się likwidował. Nawet bez waszej wielkiej ingerencji i wielkiego wysiłku. Drugą rzeczą, którą należy zrobić, żeby pozbyć się tłuszczu na brzuchu, to jest ograniczenie cukru. Przetworzone jedzenie. Nadmierne spożycie cukru jest jednym z głównych powodów przyrostu tłuszczu na brzuchu. Nie oszukujmy się, zjadamy tego cukru bardzo dużo. Ograniczcie słodkie przekąski, napoje, słodycze i wysoko przetworzoną żywność. Zgodnie ze statystykami Głównego Urzędu Statystycznego okazuje się, przeciętny Polak zjada 42,7 kg cukru rocznie. Wyobraźcie sobie taką półkę wypełnioną 43 torebkami cukru. Tyle cukru zjada przeciętny Polak. Jeśli chodzi o kolejny aspekt, to ćwiczenia. Regularne ćwiczenie i aktywność fizyczna jest kluczowa. Ćwiczenia aerobowe, jak bieganie, pływanie czy jazda na rowerze oraz trening siłowy w znacznej mierze pomogą spalić tłuszcz. Jeśli ktoś nie ma takiej rutyny wypracowanej, to mówienie takiej osobie, że ma ćwiczyć, nic nie da. Spróbujcie do tego podejść małymi kroczkami. Spróbujcie na początek ćwiczyć codziennie jedną minutę. To naprawdę niewiele. Jedna minuta. Jesteśmy chyba w stanie poświęcić tyle czasu w ciągu dnia. Warunek jest taki, aby codziennie robić to samo. To znaczy być codziennie przez minutę ćwiczyć. Jeśli przez dłuższy czas będzie Wam się udawało ćwiczyć minutę, to możecie to zwiększyć do 2-3 minut. A jeśli będziecie 5 minut dziennie poświęcać na ćwiczenia, to ćwicząc 5 minut dziennie, ćwiczycie 2,5 godziny miesięcznie. Ważne jest właśnie wypracowanie sobie tej rutyny, takiej jak na przykład mycie zębów. Wstajecie i myjecie zęby. Nie wyobrażacie chyba sobie wyjścia do pracy czy na spotkanie ze znajomym bez umycia zębów. To tak powinniście podejść do ćwiczeń fizycznych, że wasz dzień powinien zawierać 5 minut lub 2 minuty, 3 minuty, 10 minut ćwiczeń fizycznych, bo to jest dla Was dobre. Kolejny aspekt to zarządzanie stresem. Mamy medytację, jest joga, są techniki relaksacyjne. One wszystkie obniżają poziom kortyzolu. Zmniejsza to w takim wypadku odkładanie się tłuszczu na brzuchu. Znajdźcie sobie swój własny sposób na zmniejszenie stresu. To może być modlitwa, to może być spacer po lesie, gdzie macie absolutną ciszę. To może być nauka medytacji, jak wspomniałam. To ma być wasz sposób na redukcję stresu.
Kolejny aspekt, który trzeba wziąć pod uwagę, to jest sen. Lepszy sen wpływa korzystnie. Ma ogromne znaczenie. Starajcie się spać między 7 do 9 godzin każdej nocy. Brak snu prowadzić może do wzrostu masy ciała. W dzisiejszych czasach mamy ogromne braki w śnie. Często do późna oglądamy telewizję lub siedzimy na mediach społecznościowych. To wszystko zmniejsza ilość przespanego czasu i prowadzi do gromadzenia się tego tłuszczu na brzuchu. Ale nie tylko. Jeszcze powiem o tym, że w trakcie, kiedy długo siedzimy w nocy, zdarza nam się często korzystać z różnego rodzaju przekąsek lub napojów, a to wpływa niekorzystnie. Przejdźmy teraz do psychicznych i emocjonalnych kosztów tłuszczu brzusznego, bo myślę, że o tym nie myślimy. Nadmierny tłuszcz na brzuchu może również wpływać na zdrowie psychiczne. Wiele osób doświadcza obniżonej samooceny, lęku, czasem nawet depresji, właśnie z powodu tego tłuszczu. Ważne jest, aby podejść do tego z empatią i dbać nie tylko o ciało, ale i o umysł. Każdy z nas czuje się lepiej mentalnie, kiedy zrzucimy kilka kilogramów. Wyglądamy dobrze, czujemy się lżej i właśnie pozbycie się tego tłuszczu sprawi, że będziemy w takim stanie. Właśnie stanie takiego podwyższonej samooceny, lepszego samopoczucia, zwiększy to nasz poziom szczęścia. Każdy zauważy i każdy może trochę z zazdrością powie, świetnie wyglądasz. A wy wtedy poczujecie się znacznie lepiej, więc jest o co walczyć. Jest coś, co powinno nas motywować do tego, żeby starać się zrzucić ten tłuszcz z brzucha. Podam jeszcze Wam mój sposób. Nie lubię robić brzuszków, ale jeśli na przykład stojąc w kolejce w markecie nie mam co robić, napinam mięśnie brzucha i robię sobie takie cykle. Nikt tego nie widzi, nikt nie wie, ja się nie męczę. Spróbujcie zrobić to samo. Czyli napinacie mięśnie brzucha na 5 sekund i wy robicie takich powtórzeń ile chcecie. Możecie zrobić 5, możecie zrobić 10. To naprawdę nie jest męczące. Stoicie w kolejce, stoicie w windzie, stoicie w korku. Okazuje się, że to może zastąpić brzuszki. Oczywiście nie w takie pełnoskalowe brzuszki, ale w ten sposób ćwiczę mięśnie brzucha. Polecam, bo to naprawdę wzmocni mięśnie brzucha. W sytuacji, kiedy mamy tłuszcz na brzuchu, i mięśnie są nasze osłabione, więc poprzez takie proste ćwiczenie, napinanie tylko mięśni brzucha, możecie się pozbyć tłuszczu. Oczywiście to zajmie Wam sporo czasu, bo to się nie stanie w ciągu tygodnia, ale na pewno pomoże Wam w walce z tłuszczem brzusznym. Chciałam Wam powiedzieć, żebyście pamiętali, że proces utraty tłuszczu z brzucha wymaga czasu i konsekwencji. Każdy ma inną drogę, ale najważniejsze jest to, żeby zrobić pierwszy krok, bo jeśli zastosujecie tę strategię, będziecie wtedy na dobrej drodze do zdrowszego życia. Przyślijcie proszę filmik swoim znajomym, jeśli Wam się podobał. Powiedzcie mi, co myślicie o tych sposobach. Może macie swoje własne wypracowane sposoby, w jaki sposób stracić tłuszcz z brzucha, zrzucić go, w jaki sposób z nim walczyć. Jeśli tak, podzielcie się z nami w komentarzach. Dziękuję za oglądanie. Życzę owocnej pracy nad tłuszczem, nad zrzucaniem tłuszczu z brzucha. Cieszę się, że byliście ze mną do końca i zachęcam do oglądania następnych filmików. Dziękuję.